Omówię program zadania suma dwóch kolejnych liczb. Na początku naszego programu jest słowo program oddzielone spacją i przyjęta jakaś nazwa zakończona średnikiem. W naszym przypadku to jest suma dwóch kolejnych. Mamy definicję zmiennej typu Word n, którą wczytujemy, to jest numer, wczytujemy tą zmienną i wypisujemy. Wypisujemy n-1, potem mamy przecinek, w cudzysłowie wartość dodać, znak dodać, następnie oddzielamy przecinkiem wartość n, którą wczytaliśmy, bo ta jest większa, a ta n jest mniejsza, przecinek, równa się, no i wzór 2 razy n mniej 1, koniec nawiasu dla instrukcji wypisz. Dziękuję za wysłuchanie.